Cześć, witam wszystkich na moim kanale. Dziś nadszedł ten dzień. Dziś będę odbierał nowy motocykl. Także zobaczymy, jak to będzie. Zaczynamy. Zosia w sensie wysiadł. Będzie jeżdżone? Będzie jeżdżone. Sprzęcior odebrany. Prezentuje się zacnie i dostojnie. I oby służył jak najdłużej. Za chwilę jadę zatankować i pierwsza jazda. Pierwsze kilometry za mną. Przyjechałem prosto z salonu. No, panowie, szacuneczek. Szacuneczek. Prawie 30 km zrobione. Panowie, bajka. Spełnienie, spełnienie marzeń. Myślę, nie jednego motocyklisty. Coś fantastycznego. Nie mogę się nacieszyć. Po prostu fantastico. Potęga. Jest maszyna, jest moc. Oj, będzie się działo. Będzie się działo. Super sprzęcior, super się jeździ. Parę kilometrów się zrobiło. Troszeczkę się tego asfaltu objeździło.
Także sprzęcik super, mega fun. Na pewno sporo filmów będzie z nim w rolach głównych. I bardzo chciałbym serdecznie pozdrowić moich best friends Dominika i Michaszka. Pozdrawiam serdecznie, hej. Lewa w górę. Trzymajcie się. Jeżeli film się podoba, łapki w górę, subskrybujcie. Do zobaczyska, szerokości przyczepności. Hejka, cześć.